Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak odrestaurowuję lalkę Catty. Zauważyłam, że ma odrobinkę tłuste włosy, także przyjrzymy się temu. No i tak samo zwrócimy uwagę na jej zmechacone włosy. No dobra, to zabieramy się za mycie. Muszę jej dogłębnie umyć te włosy, bo są bardzo tłuste. Potem Wam pokażę, jakich specyfików będę używała, jeśli chodzi o usuwanie kleju. Teraz będę wykorzystywała mój codzienny szampon. Możecie użyć jakiegokolwiek chcecie tak naprawdę. Nawet najtańszego takiego. Albo najlepiej rypaczy używać. No i taka zwykła, pasująca odżywka, żeby miała bardziej miękkie włosy. Teraz będziemy używali terpentyny. Będę zanurzała głowę lalki do kubeczka, tutaj jest odmierzona. Używam takiej terpentyny bezzapachowej, ona jest z Allegro. Zapłaciłam za nią chyba dwadzieścia jeden złotych. Jest litrowa, także starcza na bardzo długo. Zaopatrzcie się w rękawiczki i maseczkę, ponieważ terpentyna mm, to jest substancja szkodliwa, tak jak możecie przeczytać tutaj na opakowaniu. Ja akurat nie użyłam rękawiczek, no bo nie miałam pod ręką po prostu, a jest już późno i no nie dałabym rady pójść do sklepu. Musimy tak kilka razy potrzeć, żeby ta terpentyna dobrze weszła w strukturę włosa i żeby ten klej zszedł. Za chwilę będziemy spłukiwać terpentynę. Najlepiej tak zrobić trzy razy. Zanurzyć w kubku z terpentyną włosy i głowę lalki i potem spłukać. I właśnie tak trzy razy. Ok, teraz będziemy nakładali odżywkę. Taka ilość wystarczy, myślę, że jest w sam raz. Po całości. Najpierw rozprowadzamy dokładnie. Dobra. I teraz będziemy wczesywać tą odżywkę. Wtedy też łatwiej włosy będą się rozczesywały. No i ona jakoś tak lepiej dotrze po prostu do tych włosów. No i teraz spłukujemy tą odżywkę.
Końcowym etapem będzie umieszczenie lalki w płynie do zmiękczenia tkanin. Może na pół godziny, na godzinę. Tak jak Wam pasuje. Im dłużej, tym lepiej tak naprawdę. No ale pół godziny będzie wystarczające. Najlepiej, żeby te włosy były całe zanurzone. No to wstawiamy wodę na boil wash. Teraz będziemy lać wrzątek na głowę lalki, ale ja czasami na przykład dolewam troszeczkę zimnej wody do tego wrzątku, żeby ta woda jednak nie była aż taka w stu procentach nagrzana, żeby w razie co jakby, no, żeby włosom nic się nie stało, tak awaryjnie. No to już lejemy. W niektórych przypadkach, bo to też zależy od lalki, może się okazać, że po takim boil washu jakby ten klej znowu może się wydzielić. No ale nie często się to zdarza, no i jeżeli faktycznie tak się stanie, no to zróbcie jeszcze raz tą terapię terpentyną. Teraz będziemy układali włosy. Ja od razu układam na mokrych, bo tak mi jest po prostu łatwiej i też nie chce mi się czekać, aż one wyschną. Yy, tak jak Wam mówiłam o tym problemie z włosami, czyli tym mechaceniu, no to niestety to już tak zostanie, to już tak jest, nic na to nie mogę poradzić. No ale jakoś to przeżyjemy, nie ma tragedii, włosy już nie są tłuste ani klejące, także jest dobrze, nie trzeba powtarzać procesu. Kitka już gotowa, tylko będę musiała takiego zawijasa jej zrobić. Nie wiem, jak to się nazywa, ale tu w oku włosy po prostu dookoła jej zawinąć, ale wezmę po prostu chyba żel. Taki zwykły, najtańszy. O, widzicie taki. Grzywka też będzie układana na żel. Tak po prostu. O, żeby ładnie wyglądała. Także nic skomplikowanego. Wrócę do Was, jak lalka już będzie gotowa, ubrana i wystylizowana. No i mamy efekt końcowy. Włosy nażelowane, jeszcze są mokre, ale będzie wyglądała praktycznie identycznie, jak już kitka będzie sucha.
O, z długości tak to wygląda. Tu z boku. No. Także jest elegancko. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie.